Ej, autobus były.
Przecież to by mnie tyle transferu zjadło, że u. Proszę Państwa, Warszawa i trzy tysiące busów, czekaj. Tak jest. A tu mamy Melona. D J Melon, Dev to Analog. Mogli zrobić tu L. O, bo anal, analog.
Ana, anal, dechu, anal.
Dobra, znacie tą piosenkę? Tu w ogóle jest podwójna biba. Jedziemy na Papa Roach, a wylądujemy na Dajdo, albo na czym.
Trzy sceny w centrum Warszawy. A my idziemy na jakąś inną.
Żeby tylko trzy. O, Pałac Kultury ładnie. Marriott. O, tam nam Elias macha z okna.
Czy on tam coś napisał na kartce?
<laughs>
Czy on pozdrawia?
Chyba nie. Czekamy teraz na Radka. Radek jest zajebisty. Siemano.
Ja jestem po to, tutaj jestem po to, żeby po prostu...
Ej, w ogóle patrzcie, to jest ten Goku. Tylko zapomniał kimono <laughs> wziąć.
Eee.
Zrób kamehame.
O, widziałeś?
Ej, no i skończyli grać. Co to jest? Dobra, widzimy się potem, nara.